Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w takim nietypowym filmie dzisiaj u mnie. A mianowicie to nie będzie film nagrany z Simsów, tylko będziemy sobie zerkać na różne animacje, będziemy szukać animacji, będziemy może jakiś póz szukać, zobaczymy, co jeszcze po drodze tutaj wymyślimy. Na samym wstępie oczywiście, zanim przejdę do tego, co chciałabym Wam pokazać, no to przypominam, że na moim kanale znajdziecie masę, masę, masę i to jeszcze raz masę, masę różnych filmów o różnej tematyce. Nawet, nie wiem, czy pamiętacie, była taka seria jak Druga Szansa Świąteczna w klimacie akurat, wiecie, tematyka dosyć aktualna, także jest tego generalnie dosyć sporo, także wszystkim, wszystkich zachęcam do tego, żeby sobie zobaczyć, bo jak wejdziecie nawet w playlisty, no to jest tego naprawdę sporo i no jest w czym wybierać, każdy może coś znaleźć dla siebie. Jeśli oczywiście nie, no to też nic się nie dzieje, bo wiadomo, że nie każdy lubi oglądać serie Simsowe. Przypominam dla wszystkich, którzy przykładowo są tu pierwszy raz, że u mnie są nie tylko rozgrywki, ale też filmy nagrywanie, nagrywane w postaci seriali. Czyli jest to nagrywane ciągiem, są sceny, z, niektóre z dialogami mówionymi, niektóre z napisami. Także bardzo serdecznie Was zapraszam, żeby sobie po prostu przejrzeć co, to, na co macie ochotę. A teraz przechodzimy do tego, o czym będzie ten film, czyli o animacjach. Będę sobie szukała animacji. Animacje są dla mnie bardzo, bardzo ważne ze względu właśnie na serię, które nagrywam, ponieważ nawet jak jest to seria rozgrywka, czyli przykładowo tak jak Życie na wsi, które uwielbiam, czy nawet chyba Eko Przykrywka, nie wiem, chyba też miała jakieś sceny, to nawet jak jest to właśnie typowa rozgrywka, to zawsze są sceny nagrywane w inny sposób, są opowiadane historie, są dialogi z napisami akurat w tym przypadku i ja jestem fanką i po prostu uwielbiam nagrywać takie rzeczy, uwielbiam to oglądać u innych i myślę, że wtedy cała seria, cała fabuła jest zupełnie inna niż sama rozgrywka. Także ja właśnie myślę, że jest to u mnie dosyć charakterystyczne, że praktycznie każda seria ma takie sceny. No i chciałam Wam pokazać, jak ja szukam animacji, bo dużo animacji jest po prostu simsowych. Wykorzystuję z gry animacje. Mam też taką rozpiskę różnych animacji, które po prostu wklepuję, że tak powiem, w grze i one mi się pojawiają i simy zachowują się tak, jak ja tego chcę. Oczywiście M C Command Center też mi dużo pomaga. Kiedyś bardzo się broniłam przed M C Command Center, natomiast od jakiegoś czasu go używam i jestem zachwycona. No ale przechodzimy do animacji. Ja, jesteśmy na YouTube, dlatego że yy, ja głównie szukam animacji tutaj właśnie przez YouTube, yy, bo jest mi to jakoś tak najłatwiej i jest ich po prostu masa tutaj na YouTubie, także już Wam pokazuję, o co chodzi.
Powiem Wam szczerze, że na YouTube znajdziecie masę animacji, wystarczy tylko napisać po angielsku The Sims cztery Animations albo, nie wiem, jakąś konkretną animację, którą chcecie y, y, odnaleźć, czyli na przykład jeśli chcecie animację mówienia, no to napisać talking i po prostu i wszystko Wam wyskakuje. Także YouTube to jest, powiem Wam, źródło animacji, jakiś tam póz też. Także to jest naprawdę ogromne, ogromne źródło wszystkiego, co potrzebujecie do Simsów. Także polecam Wam serdecznie korzystać właśnie z tego. I dzisiaj właśnie na, głównie na YouTube sobie pozerkamy, co tam fajnego jest. Część animacji jest płatna. Trzeba na przykład nie tyle co subskrybować kanał, tylko no po prostu, wiecie, no wpłacać, wpłacać comiesięczne pieniądze, żeby mieć darmowe animacje. Także ja z tego nie korzystam póki co, no, no wiecie, no mam inne wydatki, inne priorytety i ja zajmuję się szukaniem tylko i wyłącznie tych darmowych animacji, ale naprawdę staram się zawsze zostawić łapkę w górę. Zawsze jak jakiś film mi się podoba, oglądam w ogóle jakieś speed buildy, po prostu ludzie tworzą tak cudowne rzeczy i ja zawsze tą łapkę w górę im zostawiam, po prostu nie piszę komentarzy, no bo byłoby tego chyba za dużo, bym nie ogarnęła, ale zawsze gdzieś tam staram się zostawić im łapkę w górę, jeśli coś naprawdę jest niesamowitego. Także polecam Wam pamiętać o tym, że jak coś u kogoś oglądacie i Wam się podoba, to po prostu zostawcie tą łapkę w górę. Już tu nie mówię o sobie, tylko ogólnie jak oglądacie jakieś takie nieziemskie rzeczy, właśnie jak jakieś budowle takie, po prostu ludzie, ludzie tworzą takie rzeczy, o których Wam się pewnie nawet nie śniło i mi też. <laughs> Dobra, przechodzimy do tych animacji. Dobrze, ja już sobie wpisałam tutaj u góry w wyszukiwarce, wyszu-, wyszukiwarce, przepraszam, Sims cztery Animations i y, ja bardzo dużo tych animacji ogólnie oglądam, szukam i tak dalej, więc dla mnie istotne jest to, żeby sobie zaznaczyć, y, z jakiego okresu chcę szukać. I przykładowo chcę wyszukać z ostatniego miesiąca i już widzę, że tutaj część rzeczy przeglądałam jakiś czas temu, więc prawdopodobnie za dużo nowych rzeczy nie wyszło, ale chciałam Wam po prostu to pokazać, że tego jest tutaj po prostu masa. Na samym początku widzimy, że już jest jakaś e, animacja. Nie wiadomo dokładnie, czego to dotyczy, e, bo widzimy tylko, że jest numerek, a nie mamy e, nazwy, że tak powiem, nie? Tutaj na przykład widzicie, już jest hello, goodbye, także tu będzie, wiecie, machanie ręką na przywitanie, do widzenia. E, tu mamy animację Talking Happy, czyli e, no wiadomo, mówienie wesołe. E, Tutaj znowu mamy bez nazwy, a nie, mamy panic, nie? Czyli jakaś tam panika i tak dalej. Także tak jak Wam mówiłam, na YouTube jest po prostu tego masa.
E, tu jest co? Jump on bed? O matko, jakieś skakanie na łóżko i... Ojej, no tego jest naprawdę dużo, także zaraz sobie będziemy po prostu je przeglądać i ja szukam y, animacji też y, dosyć sporo dla ciemnych stron bieli. Ja wiem, że ta seria nie wychodzi często, ale ta seria po prostu tego wymaga, bo bez tych animacji, bez tego wszystkiego ona by w ogóle nie mogła istnieć, wiecie, no to nie, nie, nie miałoby tego klimatu, tej głębi, jeśli opierałabym się tylko i wyłącznie na animacjach Simsowych. Uwierzcie mi, wiem co mówię i wiem dlaczego to właśnie ta seria powstaje i jakie ona ma podłoże do tego, żeby właśnie być taka, a nie inna. Także ona nie jest zakończona, ta seria, ale po prostu no, wymaga dużo, dużo czasu, moich przemyśleń i jakkolwiek brzmi to dziwnie, to naprawdę ona po prostu dużo, dużo wymaga. Dobrze, włączyłam sobie tą animację z numerkiem sześć, która nie ma za bardzo tytułu. Pewnie coś więcej jest w opisie. Natomiast jestem ciekawa właśnie, jak ona brzmi. Brzmi, Boże, co ja mówię, <laughs> jak ona wygląda i zobaczymy sobie wspólnie, co tutaj w ogóle możemy znaleźć w tych animacjach. Animacje generalnie są czasem zrobione lepiej, czasem gorzej. Widać, że niektórzy twórcy po prostu robią to genialnie i mogliby, że tak, pomóc, że tak powiem, wspomóc jej nawet. Chociaż no, powiem Wam, że tak naprawdę te animacje no, nasze z gry są i tak najlepsze, bo jak widzicie tu na przykład to podnoszenie ręki, no jest dosyć takie sztywne i takie, no wiecie, nienaturalne, sztuczne. Ale fajna animacja generalnie, zaplatanie warkocza, coś z włosami, także spoko. I też powiem Wam szczerze, że kwestia tego, jak animacja potem wygląda w filmie, to jest też osobna sprawa. Przeszłam sobie do opisu pod tym filmem, no i kliknęłam w link, który był, e, był jako, że download, czyli pobierz, nie? No i przeniosło mnie po prostu na stronę twórcy i tutaj można sobie po prostu to pobrać. I można sobie jeszcze zobaczyć tutaj tą animację jeszcze raz. Mamy osoby, które to polubiły i tak dalej. Także pobieranie tych animacji zazwyczaj jest naprawdę bardzo, bardzo proste i przyjemne i dosyć szybkie, także spoko. Następną animację, jaką włączyłam, to tutaj jest ten właśnie twórca, widzicie w, tutaj nazwę. Animacja nie ma tytułu, po prostu jest pack drugi. Także włączamy sobie i zobaczymy, co to jest. A ja chciałam Wam powiedzieć, o co chodzi z odpowiednim nagrywaniem tych animacji w filmie, dlatego że animacje, tak jak wspominałam, są czasem no, beznadziejnie zrobione sztucznie, ale można je użyć pod warunkiem, że odpowiednio ustawi się nagrywanie i tą, wiecie, kamerę. Oj, tu widzę, że mamy jakąś taką mocną animację, <laughs> przecinanie ręki. Może to będzie jakaś magiczne coś?
Uuu, no to powiem Wam, jest dosyć takie... O, no dobra. Słuchajcie, chodzi o to, że zależy jak ustawicie kamerę i jaki moment nagracie tej animacji. Można nagrać kilka różnych momentów z różnych ujęć i wtedy to wszystko nie wydaje się takie sztuczne, bo jakby staracie się skupić tylko na tych momentach najbardziej naturalnych, albo właśnie w zależności od tego, jak jest dane ujęcie, z jakiej, że tak powiem, strony ta animacja. Także nawet jak są takie animacje dosyć, no niezbyt fajne, to takie, wiecie, nienaturalne, to można je odpowiednio nagrać i jeśli coś takiego sobie robicie czasem, nagrywacie, no to proponuję Wam właśnie z różnych stron nagrywać i wtedy jakby nakład-, jedno po drugim te urywki dawać i wtedy wychodzi naprawdę coś fajnego. Tu mamy jakieś machanie, ale no widzicie, nie jest to zrobione jakby rewelacyjnie, prawda? Także no właśnie to jest to, że jakby tworzenie tych animacji wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Ja bym w ogóle się do tego nie zabierała, absolutnie, bo to, to generalnie nie dla mnie. O, to jest super na przykład, nie? Że stoi za drzwiami, się wychyla. To jest takie dosyć, myślę, przydatne do filmów, także tutaj no bardzo mi się to podoba i tutaj ta ręka na tym, bardzo fajnie to wygląda. Zobaczmy sobie, następne są, o, nawet na jakimś motorze. Ulala, fajnie, machanie. O, no i no nie widzicie właśnie, niestety te niektóre animacje są takie sztuczne bardzo, te ręce i tak dalej, no ale nic nie zrobimy. Jeśli chcemy mieć coś więcej niż te Simsowe animacje, no to y, możemy się po prostu tym y, posiłkować i liczyć na to, że nagrywając to wszystko będzie jakoś po prostu wyglądało, prawda, że nie będzie to y, tak sztucznie. Widzę, że tutaj na dzieciach jest ogólnie to skupione. Fajnie, bo dzieci... O, jak pięknie to wygląda. <laughs> Fajnie, naprawdę to spoko. Kolejną animacją, jaką, e, jaka mnie zainteresowała, tu macie na dole twórcę, tak się ona nazywa. E, to jest Spell Fight, także e, takie jakieś będzie walka, e, wiecie, magów, nie? Coś takiego, także możemy sobie zobaczyć, co to jest ciekawego, jak to jest wykonane. E, Fajnie to wygląda, spoko, spoko. Natomiast myślę, że no, te moce, wiecie, te światełka i tak dalej, to wszystko jest już dodane programem, że to nie jest, wiecie, jakby ta animacja tego raczej nie zawiera, tylko to jest samo to, ta postać, która się po prostu porusza, nie? Tego już jakby tych światełek, tego wszystkiego już ta animacja na pewno nie zawiera.
Chyba że się mylę, ale zazwyczaj jest tak, że po prostu tego nie ma. I zobaczcie, jak fajnie, nie? Szkoda, że ja lubię generalnie animację naszą, e, nasze animacje w dodatku z magią. E, bardzo fajnie one wyglądają. Tyle, że niestety są takie bardzo powtarzalne, że ca- zawsze walka zawsze wygląda tak samo i no, no może być to dosyć... O, <laughs> może być to dosyć męczące i nudne, a tu mamy coś innego. Możemy sobie coś wykorzystać. O kurczę. Pani, jak ty tam poleciałaś? Ja się kręcę. Także no, widzicie, że to nawet y, fajnie to wygląda. Super. Fajnie są w ogóle ubrani. Y, tutaj przykładowo macie twórcę y, Sowa Sims przez V w środku, jak widzicie, y, który y, tworzy animacje częściowo płatne, częściowo darmowe. I już Wam pokazuję, o co chodzi. On to fajnie robi, bo z tego co kojarzę, to właśnie yy, od razu podpisuje na dole, które animacje są darmowe, a które są płatne. Także tu mamy na przykład darmowe. Yy, no obrót to jest w ogóle coś mega fajnego, czego w Simsach generalnie nie ma, prawda? No nasi Simowie podczas rozmów, wiecie, no nie obracają się, nie robią takich rzeczy. I tu mamy też darmowe, ale z mówieniem, także w ogóle super. Tu mamy, widzicie, już na przykład wersja płatna jest, także jest to zaznaczone, także to też jest spoko, nie? Że od razu zaznacza co i jak. No i tutaj też jest wersja płatna, także przypuszczam, że tych płatnych będzie po prostu więcej niż darmowych, no bo to by było dziwne, <laughs> gdyby było odwrotnie, prawda? Jeśli ktoś już się decyduje właśnie na płatne. Następną rzeczą jest popiera, pobieranie póz, czyli takich no nieruchomych, wiadomo o co chodzi, yy, rzeczy, yy, czyli już bez ruchu. To nie są animacje, tylko wiecie, no dane pozy. Wpisałam sobie Sims cztery Poses, yy, filtr zrobiłam od najnowszych yy, z ostatniego miesiąca, także jest naprawdę tego masa i yy, te pozy są generalnie wszędzie, no, na normalnych stronach i no póz jest znacznie więcej niż animacji, bo myślę, że to jest po prostu łatwiej wykonać, ale tutaj też widzicie, nam się wyświetlają niektóre animacje, także nie wiem, o co chodzi. A tu nam się wyświetliło z kolei Couple Animation Pack. Muszę to zobaczyć, czy to jest animacja, czy to jest jednak to są pozy, bo to jest tak napisane animation, więc... Ale to są jednak chyba pozy, także widzicie... A nie, patrzcie, animacje to są. O! Tu macie twórcę, nie wiem jak to znaleźć, czy to da radę w ogóle znaleźć. O, patrzcie, to jednak są animacje, także spoko.
Fajne, naprawdę spoko wyglądają i na pewno są bardzo, bardzo przydatne właśnie we wszelkich historiach, filmach. Przeszłam sobie teraz z YouTube'a na stronę Pinterest. Na pewno ją kojarzycie. Ja bardzo lubię z tej strony pobierać różne rzeczy, bo jest tu ich sporo i jakoś tak, no nie wiem, ale po prostu zaprzyjaźniłam się z tą <laughs> stroną i bardzo lubię tu wchodzić i właśnie wpisywać sobie, widzicie, Sims cztery Poses albo Sims cztery cokolwiek innego. Można wpisać też jako, że para, couple albo single i tak dalej. Wszystko, co chcecie i tu jest też naprawdę po prostu taka skarbnica, że z dziećmi w ogóle są te pozy. No naprawdę wygląda to wszystko cudownie i jest masa stron, z których można pobierać pozy i animacje, które nam się mogą przydać do gry, czy do, do właśnie tworzenia różnych historii z dziećmi. Właśnie super to wygląda. Tu akurat na tej stronie no jest naprawdę ojej, zobaczcie, jakie tutaj są okrutne rzeczy, także jak widzicie, tematyka tego wszystkiego jest, no ojejku, a dzieci jakie mają śmieszne anim-, a te pozy w łóżeczku i ojej, no po prostu cudownie, także mm, bardzo Was zachęcam do tego, że jeśli lubicie generalnie używać mody, to żeby sobie czasem pobrać jakąś może animację, czy jakieś pozy i porobić zdjęcia, nawet tak dla samego siebie, bo fajna jest wtedy pamiątka, na przykład, nie wiem, jak wasi simowie biorą ślub, no to ten ślub jest zawsze taki sam, te animacje simsowe są zawsze takie same, a możecie dodatkowo sobie coś fajnego jeszcze stworzyć i mieć jakieś takie fajne wspomnienia. Potem gdzieś te zdjęcia zazwyczaj gdzieś tam są na komputerze. No i w pewnym momencie, po kilku latach na przykład znajdujecie takie, takie rzeczy właśnie, nie? I to jest wtedy takie, taki uśmiech i o, ja takie rzeczy zrobiłam, takie ładne i w ogóle <laughs> nie wiem, ja po prostu lubię to. Lubię, jak moi simowie y, stoją w jakichś innych pozach y, niż te, które znamy dobrze z gry, także naprawdę, no, zobaczcie, jakie historie tu można stworzyć, po prostu no, no niesamowite i to, to dodaje po prostu uroku, no, tak naprawdę to dodaje uroku naszym rozgrywkom. Można robić właśnie fajne zdjęcia, które można powiesić po prostu na przykład na ścianie w grze. Nie? Na zasadzie, że jak macie dwóch simów, jeden sim ma daną pozę, a drugi sim robi mu zdjęcie komórką albo aparatem, no i wtedy to zdjęcie możemy sobie powiesić na ścianę, czy postawić na półkę i naprawdę jest to takie no fajne urozmaicenie. Naprawdę serdecznie Wam polecam czasem, o Boże, jakie okropne rzeczy tu są też. <laughs> Jezu. Naprawdę mega. Mega sobie jest po prostu urozmaicać naszą grę, bo no co innego nam zostało. Jak powiedz, powiedzcie mi, nie mamy w grze wielu rzeczy, które byśmy chcieli, już nie będziemy tu wymieniać, bo bez sensu o tym mówić, ale zawsze możemy posilić się. O ja na koniu, zobaczcie, jakie piękne. <gasps> Jakie piękne rzeczy na tym koniu tu. O Boże, uwielbiam to naprawdę. No, uwielbiam. Co tu dużo mówić. No i mamy bohaterkę na koniu, bo akurat taką pozę pobrałam z tymi konikami, bo wiecie, że ja takie sprawy uwielbiam, także wygląda to przepięknie. Aby użyć animacje i pozy w grze, to tylko przypominam y, tym, którzy nie wiedzą albo nie pamiętają, a chcieliby tego użyć, bo myślę, że jest generalnie na YouTubie tyle tych filmów dotyczących właśnie jak te pozowania i tak dalej, także nie trzeba tego opowiadać. No ale potrzebujecie Sim Teleporter, czyli właśnie coś takiego. No i wtedy możecie to ustawić na koniu. Natomiast jeśli, żeby ustawić w ogóle to w odpowiednim miejscu, to potrzeba wpisać kod Move Object. Oczywiście, żeby można było tak, wiecie, tutaj wsadzić w tego konia. Trzeba przepisać, przepisać, Boże. Trzeba przeczytać też opis, gdzie ten teleporter ustawić na tym koniu, żeby simka odpowiednio na niego, że tak powiem, wsiadła. <laughs> I wtedy sobie przechodzimy już do trybu życia. Klikamy na naszą simkę, która ma pozować. Potrzebujecie następnie Pose Player. Tak on właśnie wygląda. Może być też ta druga wersja, gdzie pozuje sim z nazwy, co ja też używam właśnie. A jeśli chodzi o to pozowanie, paczka, no i tutaj właśnie musimy znaleźć sobie tą konkretną rzecz. Ja już wiem, gdzie ona mniej więcej jest, bo testowałam. No i wybieramy pozę, która ma być, czyli akurat w tym przypadku mam konia, który będzie pasował do tej pozy. Także moi drodzy, wyłączamy, wyłączamy. No i ona wsiada na konia. Także tak, no. Generalnie bardzo, bardzo Wam polecam stosowanie właśnie różnych póz, bo wygląda to naprawdę nieziemsko. Można robić fajne zdjęcia, fajne ujęcia. Jak widzicie, no wygląda to fajnie wszystko i generalnie no, no, no historie po prostu tworzą się w, ten, w tym momencie same i no, no jest to świetne. Po prostu jest to czadowe. No, no, co, co tu więcej powiedzieć? Jest to naprawdę coś, co ja uwielbiam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli byście mieli jakieś pytania, jakieś pomysły, coś byście chcieli a propos właśnie animacji więcej, a propos ustawiania simów, czy no cokolwiek, jakieś podpowiedzi i tak dalej, to oczywiście piszcie, to wtedy coś pomyślimy, może się uda coś jeszcze nagrać. Natomiast jeśli macie inne pomysły, co chcielibyście widzieć jeszcze w międzyczasie, jakieś filmy, właśnie jakieś może poradniki, to możecie swoje propozycje dać. Ja spróbuję się ustosunkować, aczkolwiek nie obiecuję, że mi się to uda, bo też nie we wszystkim jestem najlepsza i nawet dobra nie jestem w niektórych <laughs> rzeczach, także wiecie. No, ale dziękuję Wam za obejrzenie. Pozdrawiam Was ciepło, życzę, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!